O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego.
Zeszyt pierwszy. Miłosierdzie Boże w duszy mojej. Dzienniczek. Siostra Faustyna. Jezu mój, kieruj umysłem moim, weź w zupełne posiadanie moją całą istotę. Zamknij mnie w głębi serca swego i chroń od napaści wroga. W Tobie jedyna moja nadzieja. Mów przez usta moje, kiedy będę z możnymi i uczonymi. Ja, nędza największa, aby poznali, iż sprawa ta Twoją jest i od Ciebie pochodzi. Ciemności i pokusy. Umysł mój dziwnie był przyćmiony. Żadna prawda nie wydawała mi się jasną. Kiedy mi mówiono o Bogu, serce moje było jak skała. Nie mogłam wydobyć z serca ani jednego uczucia miłości ku Niemu. Kiedy się starałam aktem woli trwać przy Bogu, doznawałam takich udręk i zdawało mi się, że przez to pobudzam Boga do większego gniewu. Rozmyślać zupełnie nie mogłam tak, jak rozmyślałam dawniej. Odczuwałam wielką próżnię w duszy i niczym jej napełnić nie mogłam. Zaczęłam cierpieć głód i tęsknotę za Bogiem. Jednak widziałam całą bezsilność swoją. Próbowałam czytać powoli, zdanie za zdaniem i w ten sposób rozmyślać, ale i to daremne. Nic nie rozumiałam, com przeczytała. Była ustawicznie przed oczyma duszy mojej cała przepaść nędzy mojej. Kiedy weszłam na jakie ćwiczenia do kaplicy, zawsze doznawałam większych udręk i pokus. Nieraz całą mszę świętą walczyłam z myślami bluźnierczymi, które się cisnęły na usta moje. Odczuwałam niechęć do sakramentów świętych. Zdawało mi się, że nie odnoszę żadnych pożytków, jakie dają sakramenta święte. Przystępowałam tylko z posłuszeństwa spowiednikowi i to ślepe posłuszeństwo było dla mnie jedyną drogą, po której iść miałam i deską ratunku.
Kiedy mi kapłan tłumaczył, że to są doświadczenia Boże i że
W tym stanie, w jakim jesteś, nie tylko nie obrażasz Boga, ale jesteś Mu bardzo miła. To jest znak, że cię Bóg niezmiernie miłuje i że ci bardzo ufa, że cię takimi doświadczeniami nawiedza.
jednak nic mnie te słowa nie pocieszały. Zdawało mi się, że one wcale się do mnie nie stosują. Jedna rzecz mnie dziwiła, że się nieraz zdarzało, kiedy strasznie cierpiałam, to z chwilą, kiedy się zbliżyłam do spowiedzi świętej, naraz ustępowały mi te straszne udręki. Jednak jak się oddaliłam od kratki, wszystkie te udręki uderzały na mnie jeszcze z większą zaciekłością. W ten czas padałam twarzą na ziemię przed Najświętszym Sakramentem i powtarzałam te słowa. Chociażbyś mnie zabił, ja ci ufać będę. Zdawało mi się, że konam w tych boleściach. Jedna, najstraszniejsza dla mnie myśl była to ta, że jestem od Boga odrzucona. A później następowały inne myśli. Po cóż mam się starać o cnoty i dobre uczynki? Po cóż się umartwiać i wyniszczać? Po cóż składać śluby? Po cóż się modlić? Po cóż się poświęcać i wyniszczać? Po cóż czynić ofiarę z siebie na każdym kroku? Po cóż, jeżeli jestem już przez Boga odrzucona? Po cóż te wysiłki? I tu jeden Bóg tylko wie, co się działo w sercu moim. Kiedy tak strasznie byłam ściśniona tymi cierpieniami, weszłam do kaplicy i powiedziałam z głębi duszy te słowa. Czyń ze mną, o Jezu, co Ci się podoba. Ja Ciebie wszędzie uwielbiać będę i niech się stanie wszystka wola Twoja we mnie, o Panie i Boże mój, a ja wysławiać będę nieskończone miłosierdzie Twoje. Przez ten akt poddania ustąpiły te straszne udręki. Wtem ujrzałam Jezusa, który mi rzekł.
Ja zawsze jestem w sercu twoim.
Niepojęta radość przeniknęła duszę moją i napełniła wielką miłością Bożą, którą zapaliło się biedne serce moje. Widzę, że Bóg nigdy nie dopuści ponad to, co możemy znieść.
O, nie lękam się niczego. Jeżeli zsyła na duszę udręczenia wielkie, to jeszcze większą wspiera łaską, chociaż jej wcale nie spostrzegamy. Jeden akt ufności w takich chwilach oddaje Bogu więcej chwały niż wiele godzin przepędzonych na pociechach w modlitwie. Widzę teraz, że jak Bóg chce duszę trzymać w ciemności, to nie oświeci jej ani żadna książka, ani spowiednik. Maryjo, Matko moja i Pani moja, oddaję Ci duszę i ciało moje, życie i śmierć moją i to, co po niej nastąpi. Wszystko składam w Twoje ręce, o Matko moja. Okryj swym płaszczem dziewiczym moją duszę i udziel mi łaski czystości serca, duszy i ciała i broń mnie swą potęgą przed nieprzyjaciółmi wszelkimi, a szczególnie przed tymi, którzy złośliwość swoją pokrywają maską cnoty. O śliczna Lilio, Tyś dla mnie zwierciadłem, o Matko moja. Jezu, boski więźniu miłości, kiedy rozważam Twoją miłość i wyniszczenie się dla mnie, to zmysły mi ustają. Kryjesz swój majestat niepojęty i zniżasz się do mnie nędznej, o Królu chwały, choć taisz swą piękność. Jednak wzrok mej duszy rozdziera zasłonę. Widzę anielskie chóry, które nieustannie oddają Ci cześć i wszystkie moce niebieskie, które Cię nieustannie wielbią i nieustannie mówią: święty, święty, święty. O kto pojmie Twoją miłość i Twoje niezgłębione miłosierdzie ku nam? O więźniu miłości, zamykam swoje biedne serce w tym tabernakulum, aby Cię nieustannie dzień i noc adorowało. Nie znam przeszkody w tej adoracji i chociaż będę fizycznie oddalona, serce moje zawsze jest z Tobą. Nic tamy miłości mojej ku Tobie położyć nie może. Nie istnieją dla mnie przeszkody. O Jezu mój, będę Cię pocieszać za wszystkie niewdzięczności, bluźnierstwa, oziębłość, nienawiść bezbożnych, świętokradztwa. O Jezu, pragnę płonąć jako ofiara czysta i wyniszczona przed tronem Twojego utajenia. Nieustannie Cię błagam za konającymi grzesznikami.
O Trójco Święta, bądź błogosławiona, nierozdzielna, jedyny Boże za ten wielki dar i testament miłosierdzia. Jezu mój, aby Ci wynagrodzić za bluźnierców, będę milczeć, kiedy będę niewinnie strofowana, aby Ci w ten sposób choć w cząstce wynagrodzić. Śpiewam Ci w swej duszy nieustanny hymn i nikt się tego ani domyśli, ani zrozumie. Śpiew mojej duszy jest znany tylko Tobie, o Stwórco mój i Panie. Nie pozwolę się tak pochłonąć wirom pracy, aby zapomnieć o Bogu. Wszystkie wolne chwile spędzę u stóp Mistrza utajonego w Najświętszym Sakramencie. On mnie uczy od najmłodszych lat.
Napisz to. Nim przyjdę jako sędzia sprawiedliwy, przychodzę wpierw jako król miłosierdzia. Nim nadejdzie dzień sprawiedliwy, będzie dany ludziom znak na niebie taki. Zgaśnie wszelkie światło na niebie i będzie wielka ciemność po całej ziemi. W ten czas ukaże się znak krzyża na niebie, a z otworów, gdzie były ręce i nogi przebite Zbawiciela, będą wychodziły wielkie światła, które przez jakiś czas będą oświecać ziemię. Będzie to na krótki czas przed dniem ostatecznym.
O krwi i wodo, któraś wytrysła z serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie.
O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego. Dopomóż mi, Panie, aby oczy moje były miłosierne.
Dopomóż mi, Panie, aby słuch mój był miłosierny.
Dopomóż mi, Panie, aby usta moje były miłosierne.
O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego. Dopomóż mi, Panie, aby ręce moje były miłosierne.
Dopomóż mi, Panie, aby nogi moje były miłosierne.
Dopomóż nam, Panie, aby serca nasze były miłosierne. O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa. O Stwórco mój, Panie mój, wola ma to wola Twa. O Stwórco mój i Panie, oto masz całą istotę moją, rozporządzaj mną według Twojego boskiego upodobania i według odwiecznych planów Twoich i niezgłębionego miłosierdzia Twojego.